Cześć! Na pewno zastanawiacie się, co robimy w takim dziwnym miejscu i dlaczego tutaj jest taki hałas. Otóż mamy piękny, słoneczny dzień i naprawdę nagrywanie w takiej temperaturze jest tak niewdzięcznym zajęciem, że szkoda, żeby przed Wami występował wielki, spocony grubas, którego tak naprawdę chociażby z powodu wyglądu nikt nie będzie chciał słuchać. No więc lecimy. Do naszego laboratorium trafił Keeway RKS. Jest bardzo podobny do modelu, który testowaliśmy całkiem niedawno, ale na rok modelowy 2017 otrzymał mnóstwo ciekawych zmian. Cóż to są za zmiany? Przede wszystkim, dostosowując pojazd do obecnych norm Unii Europejskiej, wprowadzono wtrysk paliwa. Jest to ewenement w pojazdach pojemności 125, szczególnie tych najtańszych, pochodzących z rynku chińskiego, koreańskiego, tajwańskiego. Drugim elementem, który bardzo rzuca się w oczy, jest spoiler pod silnikiem, który nadaje pojazdowi pewnej agresywności i spójności stylistycznej. Natomiast najważniejszą zmianą jest zastosowanie układu hamulcowego połączonego, tak zwanego dualu. O tym, jak to się sprawdza, porozmawiamy za chwilę. Na pierwszy rzut oka Keeway wygląda tak jak poprzednia wersja. Ma ten sam zbiornik paliwa, bardzo podobny licznik, kierownicę, wszystko wygląda tak jak w starszej wersji. Natomiast jak tylko zaczniemy mu się przyglądać, widać, że nad pojazdem bardzo popracowano. Przede wszystkim zauważcie, jak została przeszyta kanapa. Szwy są naprawdę fajne, wtopiono logo prasowane w wykładzinie tego siedzenia. Wszystko jest ładnie spasowane. Mamy wrażenie, że powłoka lakiernicza jest jeszcze lepsza niż w poprzedniej wersji. Nie wiemy, na ile miało na to wpływ zmiana polskiego importera. Mianowicie importerem Keewaya została firma Motorland z Warszawy, ale naprawdę od razu przywalono z grubej rury w postaci tego pojazdu. Tak jak powiedziałem, jednostka napędowa dostała wtrysk paliwa. Co to oznacza dla użytkownika? Przede wszystkim bardzo ładne, czyste, płynne uruchomienie, dużo gładsza praca. Silnik otrzymał wałek wyrównoważający. Dzięki temu jest pozbawiony wibracji, zmieniły się troszeczkę przebiegi momentu i mocy obrotowej. Jest dużo lepiej w środkowym i w niskim zakresie obrotów. Góra nie jest zauważalnie słabsza, także naprawdę panowie z Keewaya odrobili świetnie robotę. Skrzynia biegów posiada 5 przełożeń. Oczywiście włączają się płynnie, wszystko działa tak jak powinno. Pod względem zawieszenia nie mamy jakichś mega zmian, ponieważ nadal jest to nieregulowane zawieszenie. Z przodu mamy klasyczne teleskopy, z tyłu mamy wahacz wleczony podparty na dwóch elementach resorująco-tłumiących, wyposażonych w takie fajne zbiorniczki z gazem, ponieważ czynnikiem tłumiącym jest gaz. Zawieszenie zostało zestrojone na pograniczu komfortu i pewności prowadzenia, co oznacza, że Keeway naprawdę fajnie wchodzi w zakręty, ale nie jest ekstremalny przy jeździe na co dzień. Czyli wszelkie wyrwy nie będą do kierowcy docierały w sposób, że tak powiem, 1 do 1. Będą wytłumione, będą troszeczkę wyresorowane. Po prostu zawias jest spoko i świetnie się sprawdza w takiej małej konstrukcji.
Zintegrowany układ hamulcowy w roczniku 2017 jest to świetna sprawa. Pierwszą rzeczą zwiastującą zmiany jest regulowana odległość klamki. Dzięki temu każdy może sobie dobrać długość. Jest to rozwiązanie praktycznie niespotykane w tej kategorii pojazdów, a zwłaszcza w Chińczykach, Tajwańczykach i Koreańczykach. Tylny zacisk hamulcowy otrzymał dwa tłoczki. Jeden jest uruchamiany przy wciśnięciu przedniego hamulca, natomiast obydwa działają, jeżeli naciśniemy hamulec nożny. Podobnie ma się sprawa w przypadku przedniego zacisku, który jest dużo solidniejszy. Tutaj również mamy kilka tłoczków hamulcowych. Są one trzy. Wciśnięcie nożnej dźwigni powoduje uruchomienie jednego z tłoczków przedniego zacisku. Wciśnięcie przedniej klamki powoduje uruchomienie wszystkich. Jak ten układ się sprawdza? Powiedzmy sobie szczerze, jest dużo lepszy niż w poprzedniej wersji, jest dużo bardziej wydajny, dużo lepiej w moim odczuciu dozowalny, przede wszystkim dużo bardziej skuteczny. Dla osoby używającej głównie przedniego hamulca, uruchomienie automatyczne tylnego powoduje wzrost siły hamowania, wzrost efektywności hamowania, także tutaj producent naprawdę odrobił bardzo dobrze lekcję. Pozostaje jeszcze kwestia wyglądu. Wprawdzie obecne wcielenie Keewaya RKS jest bardzo zbliżone stylistycznie do poprzedniej wersji, ale w moim odczuciu wygląda dużo bardziej atrakcyjnie. Może jest to kwestia kolorystyki, no bo jak wiadomo czerwony jest najszybszy, ale tak naprawdę czerwony w połączeniu z tymi szarymi paskami nadaje temu pojazdowi świeżości i na tle innych nudnych, ponurych, wiśniowych, szarych 125 zdecydowanie odznacza się pozytywnie. Tylna lampa LED, przednia w technice wielozwierciadłowej, do tego mamy fajnie przydymione światła postojowe. Pozycja kierowcy jest wyprostowana, odprężona, jest sporo miejsca nawet dla takiego kloca jak ja, czyli mającego 190 cm. Pasażer ma solidny uchwyt, naprawdę dobra robota. Jedyne zastrzeżenia pod względem stylistycznym mam do tłumika. Wprawdzie nie jest on przekoloryzowany, natomiast osobiście, gdybym był właścicielem, bardzo szybko bym zdemontował ten chromowany detal. Moim zdaniem nie pasuje on do czarno-czerwonego wykończenia tego pojazdu. Myślę, że ten czarny mat na tłumiku zrobiłby dużo lepszą robotę. Jeszcze tutaj wspomnę o lusterkach, które są szeroko rozstawione, ale nie powodują utrudnień w czasie jazdy w korkach. Widzimy w nich dobrze, no tutaj pod tym względem jest identycznie z poprzednim RKS-em. Co możemy powiedzieć o Keewayu tytułem podsumowania? Jest to sprzęt, który bez problemu rozpędzi się do prędkości 100-105 km na godzinę. Jest to bardzo dobry wynik w klasie Chińczyków, Koreańczyków i Tajwańczyków. Zużywa przy tym troszeczkę mniej paliwa niż poprzednik, czyli w moim odczuciu jest to 0,3 litra mniej, czyli to będzie w granicach 3 z groszami na 100 km. No i najważniejsze dla użytkownika cena. Testowany pojazd kosztuje 7200 zł. Mimo zastosowania tak dużej ilości nowatorskich rozwiązań jak na tą kategorię pojazdu, jest to cena zbliżona do zeszłorocznej, czyli tak naprawdę otrzymujemy dużo bardziej zaawansowany technologicznie pojazd w tej samej cenie. Gdybym miał kupować 125 dla siebie i nie byłby to skuter, bardzo poważnie bym wziął ten pojazd pod uwagę.